Wielechowo dzisiaj. Zobaczymy, czy leszczyki podejdą. Ale już tak patrzę, że chyba ktoś mi miejscówkę kurwa zajął. A, pewnie widzieli, że siedzę tam. No ale nic no. No i dalej śniegu dowaliło. Tak jak jeszcze by mało tego było. Się zabić można. I to nie żartując, tak szczerze mówiąc. Ci zawody mają. Tylko nie widać tam dalej. Tutaj dwóch. Tam to chyba z piętnastu siedzi. Ale śniegu nawaliło znowu. Lipa. Jakby mało jeszcze tego kurestwa było. Tu mam taki znacznik. Kupa takiego lodu. A tak to bym w życiu nie znalazł. Tam mam drugi taki znacznik. Nie wiem, czy widać. Zasypało. Zasypało od wczoraj. No dobra. Później jak już będę łowił, to włączę. Zobaczę, co tam. Nawet jest kurwa jeszcze dziura. I będzie trzeba hałasować.
Nie wiem, czy czasami nie zrobić. Leszcze takie kilowe to już ciężko. Wiem, że się tak nie robi. To chyba muszę poprawić. Gdzieś tu trochę tu było. No, tu. Dziura też. Jedna, tutaj druga. O. Śniegiem przysypało, nie zamarzło wszystko. No nic. Dobrze się widok trochę stępi. Tu dziura do wypuszczania będzie. W razie coś się trafi. Dzisiaj takiego mrozu nie ma. No ale wiatr jest. Nie wiadomo jak tu siadać. Chyba coś takiego. No. Kawał drogi tutaj. Kawał drogi. Dojść z tej plaży.
No jeszcze lepiej będzie, jak ochotkę gdzieś pogubiłem po drodze. No i chyba na to wygląda. Nie mam. <laughs> Ha, to dobrze. No jeszcze tu gdzieś. Dobra, włączę, jak już będę łowił. Ochotka. Ochotka, ochotka, ochotka. Ochotka to taka, bym powiedział, już z tydzień czasu, jak przeżyję, to będzie dobrze. No ale nic. Ale wieje dzisiaj. Masakra jakaś. No i to ochotkę na haczyk nadziać to też. No kurwa, mieć cierpliwość. Muszę ten haczyk taki w miarę. Te kolanko takie ma trochę większe, to można nadziać parę i jakoś to wziąć w rękę. O. No bogato. Parę sztuk. Jak weźmie, to weźmie. Zresztą leszcz ma dużą gębę. O, dobra, coś takiego. Może wystarczy.
No i teraz będzie leciało do dna. Nie wiadomo ile. Później odpalę echosondę, jak mi się uda, bo coś nie mogę odpalić, nie wiem o co tam chodzi. Czy, czy może trzeba było aktywować od nowego roku, nie mam pojęcia. No idzie, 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 idzie na dno, idzie, idzie. dziesięć jedenaście metrów podejrzewam, że tutaj jest, także sporo. Długo będzie. Chociaż ta mormyszka nie jest za lekka. Taka średnia bym powiedział. Ale pomimo to żyłkę trochę za grubą dałem, bo czternastkę. No ale jeżeli się uczepi jakiś leszcz, to zobaczycie dlaczego czternastkę, a nie dwunastkę czy tam dziesiątkę. Dalej idzie. Dalej idzie. No, jest na dnie. Jest na dnie. Dzisiaj to nawet nie, nie wiem, jak to będzie ta praca szła tą, tą wędką. Taki wieje, nie, tak nie wiało, jak wychodziłem z domu. No na razie nic. Na razie nic. Na razie nic. Może być tak, że ciśnienie poszło w górę jeszcze, było wysokie. Wczoraj mogły brać, a dzisiaj już mogą nie brać. Może tak być.
No dobra, nie ma co nagrywać tutaj. Dlaczego? Bo widać, że nie ma chyba ryb. Zaraz będą się sondę odpalić. Jak się uda odpalić, wtedy może coś nagram. O, o, o. Coś tam, coś tam leży. No to, to nie jest chyba raczej leszcz. O, brało, brało. Nie no, dzisiaj to słabiutko biorą te leszcze tu.
Niemiłosiernie wieje dzisiaj ten wiatr. Zimno. Mrozu nie ma dużego, może trzy cztery stopnie. Wiatr wieje. Nie idzie wysiedzieć tu. I to wszystko wysoko. No, ten to może być troszeczkę większy nawet. Nie wiem, nie minęło jakieś trzy minuty. Nie, taki sam. No taki sam. O, o może? Nie, taki sam. No, no wczoraj większe mi brały. Przyprowadź babcię. No nie chcę iść. Wszędzie się czepia tego lodu. Nie idzie robić, nie idzie łowić tych ryb tutaj. Wszędzie ten lód włazi. jedenaście i siedem metra. Pokazuje mi. Chyba nie ma tutaj głębszego miejsca na Wielechowie.
Doszło? Doleciało? Chyba doleciało. Dobra, trzeba trochę oczyścić dziurę. Pełno tego dziadostwa tu. Ale nie za duże te leszczyki wczoraj. Co prawda z drugiej dziury, bo mam dwie dziury nęcone. I ładniejsze te leszcze brały. I wysoko biorą, wysoko. Normalnie półtora metra nad dnem. O już. Już branie było. Zamiast wziąć przy samym dnie, to nie ma jak brania nagrać nawet. Na białym słabo widać. Nie, teraz jak kamera włączona, to, to nie chcę brać. Tak to jest.
Dobra, włączę jak, jak będę ciągnął coś. O, siedzi. Siedzi następny. Ale jakiś mały chyba. Może i no, jak, jak zwykle. Nie wiem, czy siedzi, czy spadł. Siedzi. O, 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 o. O, taki oto. Taki leszczyk. O. Mormyszka tu widać jaka. O, z takim haczykiem. Z dużym kolankiem, także dobrze się zapinają. Jak już weźmie, to każdy jeden prawie. I do wody. O. I przy następnym. No to ciekawe, bo nie biorą nam na samym dnie, tylko do góry jak się pociągnie z metr, z półtora i wtedy brania są. Naprawdę dziwne dla mnie to jest. Nie wiem, czy nad dnem jest trochę woda cieplejsza, czy co. Te półtora metra, czy, czy nie wiem. I one się tam trzymają, widać. Na echosondzie jak się spojrzy, to one nad dnem są trochę. Na dnie też, ale, no, ale na dnie bierze, na dnie. Troszeczkę nad dnem. Oczywiście teraz na pewno nie będzie brałem brania, bo jest kamera włączona. No ale... No i tu już tak, jeżeli chodzi o ścisłość, to powinno być branie. Zaraz przy kulach, przy zanęcie. No ale one wolą metr nad dnem, czy tam półtora metra nad dnem.
Zaraz jeszcze pójdę, zobaczę. Tam przy tej drugiej, drugiej dziurze. Tam może się wnęciły lepiej, bo tutaj złowiłem tylko jednego, także no, mi nic. Dobra, nie ma co tu pokazywać tego kiwania. Pójdę może na drugą dziurę, to może tam się szybciej coś uda nagrać. No. Zimno siedzieć trochę. Trzeba się zwijać. No ale pomimo to, że dopiero za tydzień teraz będę tutaj, trzeba sypać do przerębla. A kukurydza powinna leżeć. No, jeszcze lepiej. No i co teraz? Coś taka malutka. No ale fajna. O. No i później tam przy samochodzie jeszcze trochę nagram. Okolice. Koniec wędkowania. Przeszłem się po tym śniegu, to normalnie można się rozgrzać. Tak siedemset metrów gdzieś. Samochody tam stoją.
O, mój misiek. Cały zmarznięty. No i fajrant. Jak to, jak to leciało.